Siemaneczko, z tej strony Hacik. Dzisiaj zaprezentuję, jak wrzucić filmik na YouTube. Oczywiście po nagraniu na Bandicamie, ja na Bandicama jestem. Po nagraniu na Bandicamie mamy tutaj jakby taki utwórz folder docelowy. Klikamy na to. Tutaj mamy jak, jakie filmy chcemy na przykład ten przenieść. Klikamy y, ten, y, który filmik chcemy na przykład przenieść. No tutaj ten. Dobra, no to wiem. Tylko nie, to nie, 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 nie róbcie tak. Zró- zróbcie tak jak ja. Mamy takie filmiki, tak? Czekajcie, ja zobaczę, który to jest filmik. Ten? Okej, więc na przykład tutaj jaki film chcemy przenieść. Wchodzimy na, na, wchodzimy na YouTube. Troszkę to zajmie. YouTube. Ok, i po wejściu na YouTube mamy jakby tutaj taki malutki przycisk prześlij. Więc klikamy go. Ok, i mamy ten. Mamy tutaj taki ten. No i mamy tutaj taką ikonkę i robimy tak. Mamy, mamy nasze nagrania i ikonkę. I musimy przenieść, jakie nagranie chcemy wrzucić na YouTube, na tą ikonkę. I tutaj będzie nam ten. I tutaj będzie nam się tam potem pisało, ile minut, za ile minut nam się to zrobi i tam ten. I to było na dzisiaj. I to było na dzisiaj. Więc widzimy się w następnym.